Ktoś powinien znaleźć faceta, który wymyślił, że komunikacja to jest 8% werbalności i musimy go hurtowo powiesić za jaja. Bo ja uważam, że to przekonanie zrobiło mega dużo krzywdy w ogóle w tym środowisku facetów, którzy się rozwijają z kobietami. Bo do dziś pokutuje takie przeświadczenie. Nie ma znaczenia, co mówisz, ma znaczenie, co robisz. Laski nie patrzą na słowa. Jak można powiedzieć, że słowa nie mają znaczenia? Za pomocą słów wyrażasz intencje. Za pomocą słów możesz być uroczy albo chamski. Za pomocą słów opowiadasz jej, kim jesteś. Ona może ciebie doświadczać, dlatego że generujesz słowa. Słowa są najważniejsze tak naprawdę na pewnym poziomie głębokości i zaawansowania w tym temacie. I o tym się w ogóle nie mówi. Ja uważam, że w ogóle mało kto wie o tym, ale panowie, jak chcecie mieć przepis, jak bardzo szybko pójść do łóżka z dziewczyną, to nie jest dotykanie jej, ruch 85, puf. To nie chodzi o to, to chodzi o to, jak szybko ona poczuje, że jest z wami blisko. I bardzo często, jak budujecie połączenie emocjonalne, możecie wcześniej nawet nie dotykać dziewczyny w ogóle, ale jak jest między wami gęsto, bo ona się podzieliła czymś, wzruszyła się i na przykład bierzecie ją za dłoń, żeby ją wesprzeć emocjonalnie w tym momencie, to się dzieje po prostu magia.